Izu Ugonoh, mistrz Europy i sześciokrotny mistrz Polski w kickboxingu, przełamuje ograniczenia nie tylko w ringu, ale także jako gospodarz nowego programu oraz oddany ojciec i mąż. Dowiesz się, jak sport i rodzina kształtowały jego życie oraz jak poradził sobie z wyzwaniami poza ringiem. Izu Ugonoh to wybitny sportowiec o polsko-nigeryjskich korzeniach, który zdobył uznanie jako mistrz Europy i świata w kickboxingu oraz jako zawodnik mieszanych sztuk walki. Rozpoczął swoją karierę sportową w technologicznie rozwijającej się dziedzinie kickboxingu, gdzie zasłynął jako sześciokrotny mistrz Polski. Niedawno miał okazję podzielić się swoją pasją z szerszą publicznością w programie Kuby Wojewódzkiego, gdzie spotkał się z dziennikarką Izą Krzan. Zaproponował jej trening, który został uwieczniony przez kamery Dzień Dobry T V N, pokazując widzom, jak przebiega nauka u boku mistrza. W dziedzinie sportów walki Izu Ugonoh stał się inspiracją dla wielu młodych ludzi. Jego droga sportowa nie ogranicza się jedynie do kickboxingu. Od dwa tysiące czternastego roku zmaga się też w kategorii ciężkiej jako pięściarz zawodowy, a od dwa tysiące dwudziestego roku występuje w M M A pod flagą organizacji Konfrontacja Sztuk Walki. Izu podkreśla, że jego największym osiągnięciem jest nie tylko zdobycie licznych tytułów, ale fakt, że udało mu się utrzymać zdrowie fizyczne i intelektualne po stoczeniu dwudziestu walk, z których osiemnaście zakończył zwycięstwem. Poza ringiem Ugonoh realizuje się jako gospodarz programu Królowa Przetrwania, gdzie jego doświadczenie w radzeniu sobie z presją i umiejętność współpracy z różnymi osobami odgrywają kluczową rolę. Bogate doświadczenia życiowe wpojoną mu świadomość, jak ważna jest determinacja i komunikacja w osiąganiu celów, co ułatwia mu interakcję z dużymi grupami uczestników. W życiu prywatnym Izu jest szczęśliwy jako kochający mąż Antoniny Banaś i ojciec córki. Rodzicielstwo okazało się istotnym etapem w jego życiu, zmieniając jego spojrzenie na wiele spraw. Dla niego wychowanie dziecka wiąże się z przekazywaniem wartości takich jak determinacja, dyscyplina i uczciwość, które są fundamentem jego własnych osiągnięć. W tym wszystkim sport pełni rolę nie tylko ścieżki kariery, ale przede wszystkim stylu życia, kształtując jego codzienność i podejście do wyzwań, na które napotyka zarówno w ringu, jak i poza nim. Sztuki walki, które przez lata praktykowałem i z którymi jestem ściśle związany, ogromnie wzbogaciły moje życie w różnych aspektach. Przez wiele lat walczyłem na zawodowym poziomie, prowadziłem też liczne treningi, co dało mi okazję zwiedzić kawałek świata. Można śmiało powiedzieć, że stały się one dla mnie nie tyle sportem, ile stylem życia, który kształtuje moje podejście do wielu spraw. Od samego początku sztuki walki były dla mnie nieocenionym źródłem pewności siebie. Nauczyły mnie, jak skutecznie zadbać o własne bezpieczeństwo oraz jak obronić siebie w różnych sytuacjach, co jest umiejętnością niezwykle przydatną zarówno na ringu, jak i poza nim.
Izu Ugonoh, znany sportowiec i człowiek wielu talentów, stał się prowadzącym programu telewizyjnego Królowa Przetrwania, który zadebiutował dwudziestego siódmego grudnia na Playerze. Ten nietuzinkowy projekt zgromadził dwanaście znanych uczestniczek, które stanęły przed wyzwaniem przetrwania w surowych warunkach dżungli w Tajlandii. Bez dostępu do telefonów komórkowych czy mediów społecznościowych, uczestniczki musiały stawić czoła nie tylko naturalnym trudnościom, ale także zmierzyć się z samymi sobą, przełamując własne ograniczenia. Ugonoh przyznaje, że dla niego samego wyjazd z tak liczną grupą kobiet również stanowił pewną trudność. Podkreśla, że to wychowanie w domu pełnym kobiet, w otoczeniu czterech sióstr, dało mu odpowiednie przygotowanie do tej przygody, stanowiąc solidny fundament do nawiązywania relacji i współpracy z kobietami w takich warunkach. Kluczowym aspektem przed rozpoczęciem tego projektu była jednak zgoda na obecność jego narzeczonej, co pozwoliło mu w pełni zaangażować się w wyjazd i doświadczenie. Izu Ugonoh nie kryje, że najistotniejszą osobą w jego życiu pozostaje jego żona, Antonina Banaś, którą poznał przy okazji zawodowej gali sportowej. Ta chwila okazała się przełomowa, zaiskrzyło między nimi, co zaowocowało ich małżeństwem zawartym w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Para rok wcześniej powitała na świecie swoje pierwsze dziecko, córeczkę, co całkowicie odmieniło jego spojrzenie na wiele spraw. Z chwilą narodzin dziecka zmienia się perspektywa na priorytety życiowe i pewne rzeczy stają się bardziej wyraziste w kontekście tego, co jest najistotniejsze. Oczywiście kariera wciąż pozostaje ważnym aspektem jego życia zawodowego, jednak w obliczu odpowiedzialności rodzicielstwa nabiera zupełnie nowego znaczenia. Izu ceni sobie każdy moment spędzony z córką, świadomie podchodząc do rodzicielstwa, z pełnym zrozumieniem, że te chwile są ulotne i bezcenne. To właśnie jego córeczka jest dla niego najpiękniejszym aspektem życia, stanowiąc źródło niewymownej radości i inspiracji. Jeśli nie miałeś okazji śledzić programu Dzień Dobry T V N w telewizji, nie musisz się martwić, ponieważ wszystkie jego odcinki są dostępne na platformie player kropka p l. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy cenią sobie elastyczność i nie zawsze mogą dostosować się do harmonogramu nadawania na żywo. Poza samymi odcinkami, platforma oferuje także różnorodne dodatkowe materiały, które mogą przyciągnąć uwagę widzów zainteresowanych różnorodnymi tematami. Dla przykładu jedno z polecanych zagadnień dotyczy fascynującego wpływu pewnego mówcy na dzieci. Młodzi słuchacze są zachwyceni jego wystąpieniami, a wielu z nich przyznaje, że właśnie dzięki jego inspirującym słowom postanowili rozpocząć swoją przygodę z koszykówką. To zaskakujące, jak wielką moc mogą mieć słowa i jak potrafią motywować do podjęcia nowych wyzwań. Innym intrygującym tematem jest historia Polaka, który zasłynął z pobicia rekordu świata w dziesięciokrotnym Ironmanie.
Taka wyczynowa próba wymaga nie tylko niesamowitej wytrzymałości fizycznej, ale również ogromnej determinacji i przygotowań. Zrozumienie, jak ktoś może osiągnąć coś tak widowiskowego, może być źródłem inspiracji dla wielu, którzy interesują się ekstremalnymi wyzwaniami i sportem na najwyższym poziomie. Kolejny przykład to wgląd w świat tenisa oparty na doświadczeniach ojca Huberta Hurkacza, znanego polskiego tenisisty. Jego ojciec podkreśla, jak kluczowe w tej dyscyplinie jest nauczenie się radzenia sobie z porażkami. Tenis to sport, który wymaga nie tylko umiejętności technicznych i fizycznych, ale także silnej psychiki zdolnej poradzić sobie z nieuniknionymi przegranymi. Ten aspekt wychowania młodego sportowca jest często kluczowy dla jego dalszego rozwoju i sukcesów. Całość została przygotowana przez redaktorkę Nastazję Bloch, której zadaniem było przedstawienie tych interesujących tematów w sposób przystępny i angażujący. Zdjęcie ilustrujące artykuł pochodzi z programu Dzień Dobry T V N i podkreśla wizualny aspekt prezentowanych treści. Program oprócz informacji dostarcza widzom również estetycznych wrażeń wizualnych, co czyni odbiór całości jeszcze przyjemniejszym i bardziej atrakcyjnym.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.